Dominikana i Haiti to dwa kraje dzielące ze sobą wyspę Hispaniola, położoną w sercu Karaibów. Mimo wspólnego położenia geograficznego, oba państwa prezentują wyraźnie odmienne oblicza w wielu aspektach, zarówno demograficznych, jak i ekonomicznych. Ta niezwykła dywergencja jest widoczna w ich historii, kulturze, polityce oraz społeczno-gospodarczym rozwoju. Z jednej strony mamy Dominikanę, kraj o stabilnej gospodarce i rosnącym sektorze turystycznym, z drugiej Haiti, naród zmagający się z wyzwaniami politycznymi i ekonomicznymi, które mają swoje korzenie w jego przeszłości kolonialnej i politycznych turbulencjach. Jak historia, polityka, geografia i decyzje społeczne wpłynęły na tak rozbieżne trajektorie tych dwóch krajów, które dzielą tę samą wyspę? Co przesądziło o ich aż tak odmiennym losie? Demografia. Obecna demografia Haiti i Dominikany to fascynujący obraz dwóch narodów, które prezentują znacząco różne tendencje. Populacja obu krajów jest zbliżona, z około 11,429 milionów mieszkańców w Republice Dominikańskiej i 11,746 milionów w Haiti. Historycznie, w 1961 roku liczba ludności obu krajach była porównywalna, z około 4 milionami w Haiti i 3,4 milionami w Dominikanie. Jednak do 2001 roku obie populacje podwoiły się, a mniejszy rozmiar geograficzny Haiti doprowadził do znacznie wyższej gęstości zaludnienia. Prognozy populacyjne wskazują na różne tempo wzrostu w obu krajach, sugerując wzrost do ponad 13 milionów w Republice Dominikańskiej i około 15 milionów w Haiti do 2050 roku. W obu krajach odnotowano także wzrost średniego wieku populacji. W latach 60. w Dominikanie było to 21 lat, dziś to 31,5. Analogicznie w Haiti średni wiek zmienił się z 24 do 28 lat. Wzrost średniego wieku w Dominikanie może odzwierciedlać poprawę warunków życia i opieki zdrowotnej. Oczekiwana długość życia w Republice Dominikańskiej wynosi około 78 lat, znacznie przewyższając średnią Haiti, która wynosi jedynie 65 lat. Wyższa umieralność dzieci na Haiti wskazuje na zdecydowanie gorsze warunki opieki zdrowotnej. Urbanizacja jest zjawiskiem występującym w obu krajach, z większym wzrostem udziału populacji miejskiej w Republice Dominikańskiej. Wzrost gęstości zaludnienia, zwłaszcza na Haiti, z 206 osobami na kilometr kwadratowy 40 lat temu do prawie 422 osób na kilometr kwadratowy w 2022 roku, w porównaniu z 220 w dzisiejszej Dominikanie, znacząco wpływa na dostęp do zasobów, usług i infrastruktury. Gospodarka.
Gdy spojrzymy na gospodarki Haiti i Dominikany, uderzające stają się ich znaczne różnice, które rzucają światło na odmienne ścieżki rozwojowe obu krajów. Republika Dominikańska z imponującym szacowanym PKB na koniec 2023 roku wynoszącym 227 miliardów dolarów po uwzględnieniu parytetu siły nabywczej, reprezentuje dynamicznie rozwijającą się gospodarkę. Jest to kraj o różnorodnej strukturze gospodarczej, gdzie produkcja w strefach wolnocłowych w 2019 roku wygenerowała 6,2 miliarda dolarów eksportu. Dominikana jest także ważnym graczem w produkcji rolniczej, eksportując produkty takie jak awokado, papaja, trzcina cukrowa czy banany. Ponadto sektory turystyczny, górniczy, produkcji urządzeń medycznych, sprzętu elektrycznego, farmaceutyków i chemikaliów również odgrywają istotną rolę w gospodarce. Z inwestycjami zagranicznymi bezpośrednimi osiągającymi 42 miliardy dolarów w 2019 roku, Dominikana stale umacnia swoją pozycję na arenie międzynarodowej. W kontraście Haiti, będąc jednym z najbiedniejszych krajów na zachodniej półkuli, boryka się z poważnymi wyzwaniami gospodarczymi. Jego gospodarka została dotknięta problemami politycznymi i ograniczoną infrastrukturą. Historyczny dług, jaki Haiti zmuszone było spłacić Francji po uzyskaniu niepodległości, dodatkowo ograniczył jego możliwości rozwojowe. Ta sytuacja doprowadziła do desperackich prób zaradzenia problemom finansowym, które miały drastyczne konsekwencje dla środowiska, w tym masowe wylesienie. PKB Dominikany jest 4,5 raza większe niż PKB Haiti, a PKB na mieszkańca w Dominikanie jest od 5 do 8 razy wyższe niż na Haiti, co przekłada się na znaczne różnice w warunkach życia obu populacji. Około 58% mieszkańców Haiti żyje za mniej niż 365 dolarów rocznie, podczas gdy w Dominikanie odsetek osób żyjących w ubóstwie wynosi jedynie 4,3%. Kontekst historyczny. Różnice w historii i trajektoriach rozwoju Haiti i Dominikany są kluczowe dla zrozumienia ich obecnych sytuacji. Droga Haiti do niepodległości, która została uzyskana w 1804 roku po gwałtownej rewolucji przeciwko Francji, znacząco różni się od procesu uzyskania niepodległości przez Dominikanę od Hiszpanii w 1821 roku. Ta ostatnia charakteryzowała się mniejszą skalą przemocy i konfliktów. Po wywalczeniu niepodległości przez Haiti w 1804 roku kraj ten rozwijał się pod rządami liderów, którzy dążyli do zjednoczenia całej wyspy Hispaniola pod haitańską władzą, częściowo jako środek zapobiegający ponownemu pojawieniu się europejskiego kolonializmu w regionie.
Gdy Dominikana ogłosiła swoją niepodległość od Hiszpanii w 1821 roku, szybko znalazła się pod kontrolą Haiti. Okupacja ta miała głęboki wpływ na Dominikanę, zarówno kulturowo, jak i politycznie. Przez ponad dwie dekady haitańskie rządy narzuciły na Dominikanę ciężary podatkowe i próbowały narzucić swoje prawa i porządek społeczny, co często spotykało się z oporem miejscowej ludności. Okupacja ta również zintensyfikowała dążenia Dominikany do utrwalenia własnej tożsamości narodowej i kulturowej, będąc katalizatorem dla późniejszych ruchów niepodległościowych. Ostatecznie doświadczenie okupacji przez Haiti miało długofalowe konsekwencje dla stosunków między oboma krajami, wpływając na ich przyszłe relacje i politykę zagraniczną. Zakończenie okupacji w 1844 roku, kiedy to Dominikana ostatecznie uzyskała niepodległość, otworzyło nowy rozdział w historii wyspy, z dwoma suwerennymi państwami o odmiennych historiach i ścieżkach rozwoju. Haiti jednak uznało niepodległość Dominikany dopiero w 1867 roku. W 1825 roku Haiti, pierwsza czarnoskóra republika, która wywalczyła niepodległość, zgodziło się zapłacić Francji 150 milionów franków jako rekompensatę za utracone niewolnicze zasoby i uznanie suwerenności przez Francję. Kwota ta została później zmniejszona do 90 milionów franków, ale nadal stanowiła ogromne obciążenie dla młodego państwa. Spłata tego długu miała dramatyczne skutki dla rozwoju ekonomicznego Haiti. Aby sprostać wymogom spłaty, Haiti musiało podejmować desperackie środki, w tym masową wycinkę lasów i intensyfikację produkcji rolniczej, co przyczyniło się do długoterminowych problemów środowiskowych i społecznych. Dług ten, choć formalnie spłacony do 1947 roku, miał długotrwałe skutki, ograniczając zdolność Haiti do inwestowania w infrastrukturę, edukację, opiekę zdrowotną i inne kluczowe obszary rozwoju. W latach od 1916 do 1924 roku miała miejsce okupacja Dominikany przez Stany Zjednoczone i była częścią szerszej polityki amerykańskiej interwencji w krajach Ameryki Łacińskiej w tym okresie. Interwencja ta była motywowana troską o stabilność regionu i ochronę amerykańskich interesów ekonomicznych. Amerykańska okupacja Dominikany przyniosła pewne reformy, takie jak rozbudowa infrastruktury i usprawnienie administracji, ale także spotkała się z oporem ze strony lokalnej ludności. Została ostatecznie zakończona w 1924 roku, gdy Stany Zjednoczone stopniowo wycofały swoje wojska w ramach zmieniającej się polityki zagranicznej.
W Haiti po zakończeniu dyktatury Duvalierów w 1986 roku nastąpił okres chronicznej niestabilności politycznej. Rządy Duvalierów były znane z brutalności i stosowania przemocy przez tajną policję znaną jako Tonton Macoute, która była używana do uciszania opozycji i utrzymania kontroli nad społeczeństwem. W czasie ich rządów Haiti doświadczyło znacznego spadku standardów życia, pogorszenia infrastruktury i publicznych usług, a także wzrostu ubóstwa i nierówności społecznych. W przeciwieństwie Dominikana, która przeszła na demokrację w 1966 roku, doświadczyła większej stabilności politycznej i gospodarczej. W końcu lat 60. gospodarki obu krajów były porównywalne, lecz po 1968 roku sytuacja zaczęła się zmieniać. PKB na mieszkańca Dominikany znacznie wzrosło, podczas gdy na Haiti stagnacja lub spadek były normą. Lata 1970. były dla Dominikany okresem istotnych zmian i wyzwań, zarówno w kontekście politycznym, jak i społeczno-gospodarczym. Ten okres nastąpił po długiej dyktaturze Rafaela Trujillo, który rządził krajem od 1930 do 1961 roku oraz po krótkiej interwencji wojskowej Stanów Zjednoczonych w 1965 roku. W latach 70. XX wieku prezydentem Dominikany był Joaquín Balaguer, który objął urząd w 1966 roku i sprawował władzę przez większość tej dekady. Balaguer był sojusznikiem Trujillo i jego rządy charakteryzowały się autorytarnym stylem rządzenia, choć bez takiej skali przemocy i represji jak za czasów Trujillo. Balaguer dążył do stabilizacji kraju po okresie politycznych niepokojów, ale jego rządy były również krytykowane za ograniczanie wolności obywatelskich i manipulowanie wyborami. Gospodarczo lata 70. były dla Dominikany czasem rozwoju, zwłaszcza w sektorach turystycznym i przemysłowym. Rząd Balaguera zainwestował w infrastrukturę, w tym w rozbudowę dróg i promowanie turystyki jako kluczowego sektora gospodarki. Interwencje międzynarodowe, w tym interwencja Stanów Zjednoczonych na Haiti w 1994 roku, mające na celu przywrócenie do władzy Jean-Bertranda Aristida, miały istotny wpływ na sytuację Haiti. Kontrowersyjna dymisja Aristida w 2004 roku po jego żądaniu o zapłacenie przez Francję 21 miliardów dolarów odszkodowania za roszczenia z 1825 roku jest często interpretowana jako wynik wpływów międzynarodowych, w szczególności ze strony USA i Francji. Zamach na Jovenela Moïse, prezydenta Haiti, który miał miejsce 7 lipca 2021 roku, był punktem zwrotnym w już niestabilnej sytuacji politycznej kraju. Prezydent został zamordowany we własnym domu przez grupę uzbrojonych napastników.
Jego śmierć nie tylko wstrząsnęła narodem, ale również pogłębiła istniejący kryzys polityczny i społeczny w Haiti. Przed zamachem Moïse był kontrowersyjną postacią w polityce haitańskiej. Kwestionowano legalność jego prezydentury, a opozycja argumentowała, że jego kadencja powinna była zakończyć się już w lutym 2021 roku, 5 lat po wyborach, zgodnie z konstytucją Haiti. Moïse jednak uważał, że jego kadencja rozpoczęła się dopiero po powtórnych wyborach w 2017 roku i powinna trwać do 2022 roku. Jego rządy charakteryzowały się coraz większym centralizowaniem władzy i zarzutami o autorytarne metody rządzenia. Zamach wywołał chaos i niepewność co do przyszłości politycznej Haiti. Po śmierci Moïse premier Claude Joseph ogłosił się tymczasowym liderem kraju, co wywołało spory o prawowitość tej decyzji. Ta niepewność polityczna tylko pogorszyła już napiętą sytuację w kraju, który zmagał się z głębokimi problemami gospodarczymi i społecznymi. Po śmierci Moïse Ariel Henry, który został mianowany na stanowisko premiera krótko przed zamachem, znalazł się w centrum niepewności i kontrowersji politycznych. Kiedy Henry objął stanowisko premiera, nie został formalnie zatwierdzony przez Senat Haiti, co podważyło jego legitymację i doprowadziło do kwestionowania jego prawa do władzy. Sytuacja ta dodatkowo skomplikowała się, ponieważ w Haiti nie było pełnego parlamentu, który mógłby zatwierdzić jego nominację z powodu wcześniejszych problemów z organizacją wyborów. Ariel Henry jako premier stał się postacią, wokół której skupiały się nadzieje na stabilizację sytuacji, ale jednocześnie był celem krytyki i podejrzeń. Ponadto odłożenie kolejnych wyborów tylko pogorszyło kryzys polityczny. Haiti, już zmagające się z niestabilnością polityczną, znalazło się w sytuacji, w której pilne stało się przeprowadzenie wiarygodnych wyborów, aby przywrócić porządek konstytucyjny i demokratyczne rządy. Te wydarzenia rzucają światło na obecne wyzwania, przed którymi stoją oba kraje i podkreślają, jak ważne jest zrozumienie kontekstu historycznego, aby móc w pełni ocenić ich obecne sytuacje polityczne i ekonomiczne. Dziedzictwo kolonialne, ścieżki do niepodległości, okresy dyktatur i demokracji oraz wpływy zagraniczne – wszystko to miało kluczowe znaczenie dla kształtowania się współczesnych Haiti i Dominikany. Bezpieczeństwo. Obecnie Haiti zmaga się z alarmującą sytuacją charakteryzującą się gwałtownym wzrostem przemocy przestępczości zorganizowanej. Liczby mówią same za siebie. Tylko w 2023 roku zarejestrowano ponad 2100 morderstw i około 1300 porwań, co rzuca światło na skalę problemów kraju.
Gangi stosują brutalne metody, takie jak gwałty i morderstwa, aby zastraszać społeczeństwo i rozszerzać swoją kontrolę, obejmującą niemal 90% stolicy, Port-au-Prince. Dominacja gangów sparaliżowała zdolność rządu do sprawowania władzy, a ustanowione przez gangi blokady i punkty kontrolne powodują, że Haiti staje się zakładnikiem tych grup przestępczych, które kontrolują dostęp do kluczowych zasobów, w tym ropy naftowej. W kontraście sytuacja w Republice Dominikańskiej jest zdecydowanie stabilniejsza. Kraj ten podjął kroki w celu wzmocnienia bezpieczeństwa granicznego, w tym zwiększenia obecności wojskowej na granicy z Haiti, aby zapobiegać nieautoryzowanemu przekraczaniu granicy i potencjalnemu przenikaniu działalności kryminalnej z sąsiedniego kraju. Rozpoczęcie budowy muru przez Republikę Dominikańską na granicy z Haiti jest znaczącym krokiem w kierunku zwiększenia bezpieczeństwa Dominikany. Obecny prezydent Dominikany, Luis Abinader, uzasadnił to przedsięwzięcie jako środek mający na celu skuteczniejszą kontrolę wymiany handlowej, regulowanie przepływów migracyjnych, zapobieganie handlowi ludźmi oraz walkę z przemytem narkotyków i nielegalną sprzedażą broni. Projekt, który przewiduje budowę 160-kilometrowego ogrodzenia granicznego przy całkowitej długości granicy wynoszącej 380 km, ma trwać 9 miesięcy, a jego koszt szacowany jest na 31 milionów dolarów. Pierwszy etap obejmie 54-kilometrowy odcinek biegnący przez najbardziej zaludnione i wrażliwe obszary przygraniczne, z planowanymi 70 wieżami obserwacyjnymi. Te działania są świadectwem znaczącej poprawy bezpieczeństwa w globalnym indeksie pokoju, gdzie Dominikana awansowała o 5 miejsc, a stopa zabójstw spadła z 13,1 do 11,5 przypadków na 100 tysięcy mieszkańców. Trzęsienie ziemi w sierpniu 2021 roku, które spowodowało śmierć około 2250 osób i raniło ponad 12 tysięcy w Haiti, a także spowodowało straty ekonomiczne na poziomie 1,7 miliarda dolarów, około 8% PKB Haiti, tylko pogorszyło już trudną sytuację kraju. Wraz z rosnącym kryzysem uchodźczym, gdzie ponad 100 tysięcy obywateli uciekło z kraju, Haiti stało się jedną z głównych narodowości napotykanych przez Straż Graniczną Stanów Zjednoczonych. Rząd Haiti pod kierownictwem Ariela Henry'ego w obliczu narastającej niestabilności i przemocy w kraju zwrócił się z prośbą o międzynarodową interwencję wojskową. Ta dramatyczna prośba odzwierciedla głębokość kryzysu, z jakim zmaga się Haiti, a także świadomość, że lokalne siły bezpieczeństwa mogą nie być w stanie samodzielnie przywrócić porządku i stabilności.
W 2023 roku Rada Bezpieczeństwa ONZ odpowiedziała na te apele, zatwierdzając interwencję zbrojną, która finansowana jest przez Stany Zjednoczone. Interwencję tę prowadzi Kenia, co jest dość niezwykłym przykładem afrykańskiego państwa odgrywającego kluczową rolę w operacji pokojowej w regionie Karaibów. Dodatkowe wsparcie pochodzi od żołnierzy z Jamajki, Bahamów oraz Antigui i Barbudy, co pokazuje regionalne zaangażowanie w stabilizację sytuacji na Haiti. Historia Haiti obfituje w przykłady walki o suwerenność w obliczu ciągłych interwencji zagranicznych, często podyktowanych interesami zewnętrznymi. Ta przeszłość wpływa na obecne wydarzenia i postrzeganie interwencji międzynarodowych przez społeczeństwo haitańskie. Wyzwania geograficzne. Co ciekawe, Haiti i Dominikana, mimo dzielenia tej samej wyspy, stoją przed zupełnie różnymi wyzwaniami geograficznymi. Te różnice mają głęboki wpływ na ich zdolność do radzenia sobie z klęskami żywiołowymi, rozwojem gospodarczym i ogólnym dobrobytem społeczeństw. Po pierwsze, Haiti charakteryzuje się znacznie większą gęstością zaludnienia w porównaniu z Dominikaną. Ta cecha sprawia, że kraj jest bardziej podatny na skutki klęsk żywiołowych. Wysoka liczba ludności na ograniczonym terytorium zwiększa ryzyko i skutki takich zdarzeń jak huragany czy trzęsienia ziemi. Drugim kluczowym wyzwaniem jest rozległe wylesienie Haiti. Przez lata nadmierne wycinanie drzew zwiększyło podatność kraju na erozję i huragany, w przeciwieństwie do bardziej zalesionej Dominikany. Obniżenie pokrywy leśnej Haiti z 60% w 1923 roku do zaledwie 12% w 2023 roku skutkuje większą wrażliwością na katastrofy. W kontraście Dominikana zachowała około 44% swojej powierzchni leśnej, co przyczynia się do lepszego zarządzania środowiskiem i ochrony przed klęskami żywiołowymi. Haiti w dużym stopniu polega na imporcie paliw kopalnych i ma ograniczony dostęp do elektryczności na poziomie zaledwie 47%, co jest rażące w porównaniu do niemal uniwersalnego dostępu do elektryczności w Dominikanie, gdzie poziom ten wynosi 98%. Dodatkowo Dominikana korzysta z bogactwa mineralnego, w tym z dochodowej kopalni Pueblo Viejo, która stanowi znaczące źródło dochodów dla kraju. Położenie geograficzne Haiti sprawia, że jest ono bardziej narażone na trzęsienia ziemi ze względu na swoje umiejscowienie wzdłuż aktywnych linii tektonicznych, a szczególnie południowej linii tektonicznej. Niszczycielskie trzęsienie ziemi w 2010 roku, które spowodowało około 250 tysięcy ofiar śmiertelnych i 8,5 miliarda dolarów strat, co stanowiło prawie 3/4 PKB Haiti.
Tymczasem ostatnią dużą klęską, która dotknęła Dominikanę, był huragan Georges w 1998 roku ze stratami przekraczającymi 9,3 miliarda dolarów. Historia naturalnych katastrof na Haiti, takich jak wspomniane trzęsienie ziemi w 2010 roku i huragan Matthew w 2016 roku, znacząco utrudniła rozwój tego kraju. W przeciwieństwie do tego, Dominikana mierzy się ze zdecydowanie mniejszą liczbą takich katastrof. Podsumowując, Haiti stoi przed znacznie większymi wyzwaniami geograficznymi w porównaniu z Dominikaną. Od gęstości zaludnienia przez wylesienie, po podatność na klęski żywiołowe i ograniczone zasoby naturalne, wszystko to składa się na obraz kraju, który zmaga się z wieloma trudnościami. Rozwiązanie tych problemów wymaga holistycznego podejścia, obejmującego zarówno pilne działania w zakresie ochrony środowiska, jak i długoterminowe strategie rozwoju. Turystyka i rozwój. Turystyka odgrywa kluczową rolę w rozwoju gospodarczym zarówno Haiti, jak i Dominikany, ale oba kraje doświadczają w tej dziedzinie zupełnie różnych realiów. W 2022 roku Dominikana odnotowała imponującą liczbę ponad 8 milionów 200 tysięcy turystów, co przekładało się na prawie 12% jej PKB. Kontrastuje to znacznie z sytuacją w Haiti, gdzie w 2018 roku kraj ten przyciągnął 1 milion 300 tysięcy turystów, a liczba ta drastycznie spadła do 148 tysięcy w 2021 roku, głównie z powodu pandemii COVID-19 oraz innych kryzysów wewnętrznych. Spadek liczby turystów na Haiti miał poważne konsekwencje finansowe. Przychody z turystyki spadły z 620 milionów dolarów w 2018 roku do zaledwie 80 milionów dolarów w 2021 roku. Ta sytuacja odzwierciedla nie tylko wpływ pandemii, ale także ogólną niestabilność i wyzwania bezpieczeństwa, z którymi zmaga się Haiti. Tymczasem Dominikana konsekwentnie widzi wzrost w sektorze turystycznym, co stanowi dowód na jej stabilność i atrakcyjność jako destynacji turystycznej. Dominikana skutecznie wykorzystuje dochody z turystyki oraz górnictwa do inwestowania w kluczowe obszary, takie jak edukacja, opieka zdrowotna i infrastruktura. Te inwestycje nie tylko poprawiają jakość życia mieszkańców, ale również tworzą pozytywny cykl wzmacniający rozwój gospodarczy i społeczny. Przykładem może być rosnąca jakość usług turystycznych i infrastruktury, która przyciąga jeszcze więcej turystów, generując dodatkowe dochody. Przyszłość obu krajów.
Dominikana i Haiti, mimo geograficznej bliskości, stanowią odrębne byty, z których każdy zmaga się z własnymi wyzwaniami i ma unikalne perspektywy rozwoju. Przyszłość Haiti wydaje się być pełna wyzwań. Aby przyszłe interwencje miały trwały i pozytywny wpływ, konieczne jest adresowanie zarówno kwestii bezpieczeństwa, jak i suwerenności gospodarczej. Bez stabilności politycznej i bezpiecznego środowiska Haiti będzie kontynuowało cykl niestabilności i niedorozwoju. Wyzwania te wymagają zarówno zaangażowania lokalnego rządu, jak i skutecznej współpracy międzynarodowej, aby zbudować trwałe i zrównoważone podstawy dla przyszłego wzrostu i rozwoju. Z drugiej strony przyszłość Dominikany jest dużo bardziej obiecująca. Kraj ten, mimo bliskości i dzielenia wyspy z Haiti, nie odczuwa bezpośredniego wpływu niestabilności swojego sąsiada na własne bezpieczeństwo, ekonomię czy inne aspekty życia i inwestowania. Dominikana kontynuuje ścieżkę wzrostu gospodarczego, rozwijając kluczowe sektory takie jak turystyka i górnictwo, a także inwestując w infrastrukturę, edukację i opiekę zdrowotną. Te działania w połączeniu ze stabilnym środowiskiem politycznym i społecznym sprawiają, że Dominikana jest atrakcyjnym miejscem dla inwestorów i turystów.